Jeśli przygotowujesz się do wyjazdu do Francji, to warto wiedzieć, co to jest RTT. RTT to dodatkowe dni wolne. Zaraz Ci powiem, jak je uzyskać i jak z nich skorzystać. Dosłownie RTT oznacza réduction du temps de travail, czyli skrócenie czasu pracy. Ani w prawie pracy, ani w języku polskim nie mamy takiego odpowiednika, dlatego to jest bardzo dosłowne tłumaczenie, skrócenie albo redukcja czasu pracy. Zacznijmy od tego, że we Francji tydzień pracy wynosi 35 godzin. Zdarza się jednak, w zależności od zawodu albo obszaru, w którym się pracuje, na przykład w medycynie, że tydzień pracy będzie wynosił 39 godzin. To będzie aż 4 godziny różnicy. I co z tymi godzinami wypracowanymi tak jakby w nadgodzinach? Co się z nimi dzieje? Oczywiście możesz je odebrać w dniach wolnych, czyli w tak zwanych RTT. Jeśli pracujesz 39 godzin, to w ciągu roku będziesz mieć 22 dni dodatkowych dni wolnych, czyli 4 tygodnie. Kiedy można wybrać takie dni wolne? Zazwyczaj pracodawca pozwala Ci skorzystać z tych dni wolnych, kiedy Ci pasuje. To znaczy, że jeżeli już sobie nagromadziłeś dni wolne, to od razu możesz z nich skorzystać. Prawo przewiduje, że pracodawca może Ci też wyznaczyć okres, kiedy z tych RTT musisz skorzystać. Na przykład jeśli nazbierasz 10 dni RTT, to pracodawca może Ci powiedzieć, no teraz przydałoby się, żebyś już z tych dni skorzystał. No ma go to chronić przed taką sytuacją, kiedy nagle chcesz wybrać miesiąc albo półtora miesiąca urlopu. Bo właśnie aż tyle urlopu będziesz mieć razem z urlopem tym ustawowym, 5 tygodni ustawowego urlopu i 4 tygodnie nazbieranych z RTT, no to Ci daje prawie 2 miesiące urlopu. RTT możesz również spieniężyć. To znaczy, że zamiast wybierać dni wolne, otrzymujesz za te nadgodziny wynagrodzenie. I tutaj również będzie to w dużej mierze zależało od Twojego pracodawcy. To znaczy, że ustawa przewiduje, że masz do wyboru, albo raczej pracodawca ma do wyboru, co Ci zaproponować. Może Ci zaproponować dni wolne albo wynagrodzenie. Może również zdecydować, że to Ty sobie wybierzesz, co Ci będzie bardziej pasowało. Warto się wcześniej z pracodawcą porozumieć i dowiedzieć, w jaki sposób możesz wykorzystać swoje RTT, jeśli pracujesz ponad 35 godzin tygodniowo.